Witam, z tej strony Gram, bo się nudzę i mam dla was dwie wiadomości, złą i dobrą, więc zaczniemy od tej złej. Od 3 do 13 kwietnia jadę na ferie, więc mnie nie będzie, ale zrobię po jednym filmie na tydzień, by was nie zostawić z niczym. No i teraz dobra, planuję konkurs, który odbędzie się na live. Będą dwa live'y, po jednym na kanał. I do wygrania będą aż 40 kodów do gier i dwa kody wirtualnego pakietu książki do gry papierowej, coś jak Dragon and Dungeon i wirtualnej wersji gry, które oddzielnie nie mają sensu, więc będą do wygrania razem. Lista gier oczywiście w opisie. Pierwszy live będzie na kanale Rozklockowany i będziemy grać w LEGO Star Wars Skywalker Saga w piątek 31 marca o 18:30. Drugi live będzie po moim powrocie, dokładnie data będzie na społeczności, jak będzie blisko mojego powrotu na drugim kanale, czyli Gram, bo się nudzę. By wziąć udział, trzeba mieć suba, zostawić tu i na live lajka i napisać, jaka jest wasza ulubiona gra i dlaczego. Jedna osoba może wygrać jeden kod na live. Jeśli naprawdę nikogo nie będzie, to będzie możliwość dostania kolejnego kodu. Wszystkie kody z grami są na Steam. I będzie tak, że na live będziemy używać koła do losowania i pierwsza wybrana osoba może wybrać, jaką chce grę lub ten pakiet. I tak po kolei. To wszystko. Jeśli macie pytania, to chętnie odpowiem. Do zobaczenia w piątek. I sorki, że tak chaotycznie, ale na szybko. Pa!